W dupę dostała, młodzi dostaną też. Niech żyje nam rezerwa!
Rezerwa
Przez szereg długich, długich lat, długich lat, gdy rezerwiści piją, w łysomiczkach wódki brak, na brak piwa, brak nie ma nic. Otwórzcie chamy te bramy, my chcemy wolni być, my chcemy iść do cywila, w cywilu fajno jest. Niech żyje nam rezerwa! Przez szereg długich, długich lat, długich lat, długich lat, gdy rezerwiści piją, w łysomiczkach wódki brak wina, brak piwa, brak nie ma nic.
Kurwa, mnie
Minut 30, kiedy pobudka zabrała, grupa rezerwy szła do cywila, nie jedna panna płakała.
Oj, lepiej.
Grupa rezerwy szła do cywila, nie jedna panna płakała. Nie jednej pannie żal się zrobiło i serce z bólu zadrżało, że jej kochanek szedł do cywila, a jej się dziecko zostało. Że jej kochanek szedł do cywila, a jej się dziecko zostało. Siadł do pociągu, pierdolnął drzwiami, tak się pożegnał z panami.
Seba, chodź do nas. Ale jedno jest pewne, że teraz temat kijków Maria odejdzie w niepamięć.